Róże będą stać nawet 2 tygodnie. Wystarczy pamiętać o tych dwóch kluczowych krokach, które należy zrobić natychmiast przed włożeniem ich do wazonu. Kwiaty są cięte w kwiaciarni kilka dni lub godzin wcześniej, dlatego ich łodygi zasklepiają się na końcu. Robią się twarde i brązowe. Należy je obciąć pod skosem za pomocą sekatora. Następnie wkładamy je do miseczki i zalewamy wrzącą wodą. Zostawiamy w niej łodygi na zaledwie 10 sekund. Ciepła woda otworzy kanaliki, przez które róża pobiera wodę. W drugiej misce przygotowujemy sekretną miksturę kwiaciarek. Do miski wkładamy jedną tabletkę aspiryny. Ja nigdy nie wyrzucam przeterminowanej aspiryny. Wykorzystuję ją później do takich przepisów. Za pomocą ciężkiego przedmiotu kruszymy ją na drobny pył. Ta tabletka hamuje rozwój bakterii w wazonie. Wzmacnia roślinę i chroni przed bakteriami i pleśnią. Następnie wsypujemy pół łyżeczki cukru. Odżywi on kwiaty i wzmocni. Przygotuj wysokoprocentowy napój. Wystarczy dodać do mikstury zaledwie naparstek. Następnie dodajemy odrobinę wody utlenionej. Obie skutecznie zdezynfekują i obniżą odczyn wody. Na koniec można również dodać odrobinę płynu do mycia naczyń. Całość mieszamy i wlewamy do wazonu z zimną wodą. Do niego wkładamy kwiaty. Składniki zawarte w wodzie wzmacniają kwiaty i zapobiegają powstawaniu pleśni. Dzięki temu bukiet może stać o wiele dłużej. Taką wodę należy wymieniać co 2 dni. Nigdy nie trzymaj bananów obok róży. Ta porada od ogrodnika była dla mnie zaskakująca. Okazuje się, że gdy dostaniemy bukiet ciętych róż, powinniśmy trzymać je z daleka od bananów. Nigdy nie powinniśmy kłaść ich obok siebie na jednym stole. Brzmi dziwnie? Wyjaśnienie tej sytuacji znajdziemy w nauce. Wszystko zaczyna się od bananów. Gdy kupujemy banany w sklepie, często są one lekko zielone, lecz po 2 dniach w domu dojrzewają i są gotowe do jedzenia. Owoce te wydzielają etylen, czyli hormon roślinny, który przyspiesza starzenie się owoców. Jeśli położymy obok bananów twarde awokado, szybciej będzie miękkie i zdatne do jedzenia. Niestety ta substancja działa również na kwiaty, które są w otoczeniu. Wydzielany przez banany etylen sprawi, że zwiędną i przekwitną o wiele szybciej niż byśmy tego chcieli. Dlatego należy trzymać je z dala od miski z bananami. Wiedziałeś o tym? Banan jednak świetnie sprawdzi się jako składnik nawozu do kwitnących roślin doniczkowych. Nawóz ze skórek tego owoca to odżywka numer 1 dla storczyków.
Skórki z banana, bo o nich mowa, są dla storczyków jak eliksir młodości. Kiedy zjadasz banany, obierasz je ze skórki. Obrane skórki najczęściej wyrzucasz do śmieci, a to duży błąd. Skórki z banana możesz wykorzystać. Nie wyrzucaj więc ich do kosza. Banan i jego skórka zawiera wiele substancji, które storczyki uwielbiają. Są to m.in. potas, fosfor, wapń, kwas krzemowy i siarka. To sprawia, że storczyki są zdrowe, mają piękne zielone liście i korzenie. Pojawia się też na nich sporo pąków. Wystarczy przygotować z nich prosty nawóz. Zanim go jednak zrobisz, przetrzyj najpierw skórką liście storczyka. Już sam ten zabieg odżywi storczyki. Liście będą lśnić. Teraz możesz zająć się przygotowaniem nawozu. Pokrój skórki z banana na mniejsze kawałki. Wystarczy jedna lub dwie skórki banana. Pokrojone skórki przełóż do słoika. Zalej litrem ciepłej wody i zamknij słoik. Odstaw słoik na jedną dobę. Następnego dnia odcedź skórki. Taką wodą możesz już podlewać storczyki. Wystarczy odżywiać tak storczyki raz na 2 tygodnie. Zapomnisz o wszelkich problemach w jego uprawie. Woda ze skórek z banana nadaje się nie tylko do podlewania. Możesz nią też przemywać liście storczyka. To wszechstronny nawóz, najbardziej odpowiedni dla storczyków.